Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na prezentację domu w zabudowie bliźniaczej w Czechowicach-Dziedzicach przy ulicy Rajskiej o powierzchni 93 m2. Zapraszam do środka. Od samego wejścia mamy przestronny wiatrołap z miejscem pod zabudowę. Po mojej prawej stronie znajduje się wygodna łazienka. Tuż pod schodami mamy praktyczny schowek oraz pokój, który może zostać zaaranżowany jako gabinet, sypialnia bądź domowa biblioteka. Po lewej stronie znajduje się przestronny salon z przeszkleniami, z otwartą kuchnią oraz bezpośrednim wyjściem na ogród i taras. Idealne miejsce na spędzanie wolnego czasu z bliskimi. A teraz zapraszam na górę. Na piętrze mamy prywatną strefę domowników. Znajdują się tutaj dwie sypialnie z wyjściem na balkon, które oferują widok na góry. Trzecia sypialnia z własną garderobą oraz balkonem francuskim. Nie sposób pominąć wygodnej i przestronnej drugiej łazienki oraz stryszek. Ta nieruchomość to nie tylko ściany i metry. To emocje, bezpieczeństwo, przestrzeń, to miejsce z duszą i komfort. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zapraszam już teraz do kontaktu i prezentacji na żywo. Wymarzony kąt, Monika.